Jestem przy kaplicy Matki Boskiej, znaczy siostry Faustyny, w tym kościółek kaplica siostry Faustyny, tutaj w Łagiewnikach, w Wigilię Święta Bożego Miłosierdzia. Tu właśnie jest e, pokój, w którym umarła e, siostra Faustyna i tu jest zdjęcie, prawda, tu jest zewnętrzna fasada tego kościółka kaplicy Matki Boskiej, kościółka Miłosierdzia Bożego u siostry Faustyny. A tu z daleka widać wieżę, krzyż wieży, prawda, Bazyliki Bożego Miłosierdzia. Ale i tam widać różne zabudowania związane z tym całym sanktuarium. Ale proszę Państwa, ja chciałem się tak ogólnie troszkę wypowiedzieć na temat istniejącej sytuacji. Proszę bardzo, coraz wyraźniej widać, widać wieżę Bazyliki Bożego Miłosierdzia. Ale ja chciałem przede wszystkim, pominąwszy to, że mi właśnie ukradziono, ukradziono mm, tydzień temu w Wielką Sobotę smartfona, na którym zazwyczaj nagrywałem, przez to tak długo milczałem. O, widać tutaj jakie są pobudynki, ale co z tego, <laughs> jak tu prawie się nic w tej chwili nie dzieje. Tu jest figura Matki Boskiej Miłosierdzia, prawda? No a tutaj widać coraz wyraźniej wieżę Bazyliki. Ja chciałem przede wszystkim, o jaka piękna wiosna, jakie piękne drzewa, prawda? Ja chciałem przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że jestem zszokowany, zaskoczony, że biskupi i wierni tak słabo się upominają o dostęp do sakramentów, do kościołów, do Wielkanocy, a zwłaszcza teraz do Święta Bożego Miłosierdzia. Przecież to wygląda wręcz na ponury żart, że rząd sobie wymyślił, że złagodzi dostęp do świątyń od poniedziałku po święcie Bożego Miłosierdzia. No więc, czy to, to jest rząd katolicki, szanujący wierzących? No co najmniej dziwne, jakby się nie dało o dzień wcześniej czy dwa z dzisiejszą Wigilią tego przesunąć. Potem po niedzieli właśnie, nawet jak będzie większa swoboda, to przecież tyle ludzi <clears throat> nie musi przyjść, co na te piętnaście metrów kwadratowych. Tutaj pokazuję dalszy ciąg, prawda, tych zabudowań i ośrodka Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Przecież od poniedziałku to w większych kościołach ten limit w dzień powszedni na pewno nie będzie w pełni, przynajmniej w wielu kościołach, wykorzystany. A święto Bożego Miłosierdzia zostaje zlekceważone, zwłaszcza przez rząd, ale niestety i przez hierarchię. Ja w związku z tym sądzę, że spotka ich niewątpliwa kara za taką złośliwość i głupotę. Tu jest wejście do, o, z krzyżem, z pięknymi tymi, do siostrzyczek, chyba furta i główna. Prawda, siostra Faustyna też. No i proszę Państwa, arcybiskup Gądecki się w końcu ocknął, sugerował, żeby było, można było jedną osobę na dziewięć metrów kwadratowych. Rząd sobie wymyślił, jakie piękne roślinki, prawda? Rząd sobie wymyślił, że na piętnaście metrów kwadratowych. W małych kościółkach to właściwie praktycznie nic nie daje, no w wielkich bazylikach. Oczywiście, ale kto to będzie mierzył, liczył, łatwiej już było obliczyć ilość osób. Przecież już w tym tygodniu, który się kończy, powinien być przynajmniej limit podniesiony w małych kościołach do, no nazwijmy, w malutkich, do ośmiu, dziesięciu, w większych do piętnastu, a w poważnych, dużych bazylikach przynajmniej gdzieś do dwudziestu czy, czy nawet trzydziestu. No ale niech to robią niby powoli, ale święto miłosierdzia tak ludzi i Pana Boga zlekceważyć, no dla mnie to woła o pomstę do nieba. No i ciekawe, jak się do tego Pan Bóg ustosunkuje. O, teraz już widać w całej krasie wieżę Bożego Miłosierdzia i tutaj figurę Chrystusa z promieniami. No tu jest zamknięta kaplica Męki Pańskiej. Tam widać tą, ten kościół, co to go kardynał Dziwisz postawił. O, tu już w pełni widzimy, w pełni widzimy Bazylikę Bożego Miłosierdzia i figurę papieża i całą bazylikę, tu jest kaplica adoracji. No i tu jest ten kościół, ten kościół papieski.
Ale, ale one nie mogły zeżreć, bo to jest zupełnie
No, więc ja jestem zdziwiony, wręcz oburzony i <laughs> modlę się, żeby jednak się w ostatniej chwili na apel, bo część posłów się nawet PiSu zbuntowała, żeby wcześniej jeszcze Macierewicz i wielu innych, żeby już jutro przynajmniej częściowo poluzowano święto miłosierdzia, bo naprawdę to będzie źle dla Polski, tak już dla władz i Kościoła. Więc módlmy się, by okazano nam miłosierdzie, a Pan Bóg miłosierdzie tym, co głupio zarządzają. Więc ora et labora. Amen, amen, amen.